Hej. Zapomniałem dodać w wielu filmach, żebyście pamiętali o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Fenomenalnym miejscem do podrywania kobiet, kobiet z całego świata są po prostu lotniska. Na lotniskach możecie <laughs> spotkać naprawdę tak barwnych ludzi, tak niesamowitych ludzi, <laughs> tak kolorowych ludzi, że przechodzi to czasami ludzkie pojęcia. Wszechstronność wizualna, tematyczna, intelektualna. Tutaj możemy spotkać tak naprawdę wszystkich. No i oczywiście kobiety przepiękne, które również podróżują, które stoją z walizeczką, lecą czasami, wiedzą <laughs> gdzie, czasami jadą po prostu w świat. I to od Was zależy, co Wy teraz z tym zrobicie. Z moich obserwacji większość facetów to rozsiądzie się na lotnisku z torbami, 99%. Rozsiądzie się z tymi torbami, siedzą, gadają o tym samym co zawsze. Ewentualnie się napiją czegoś i to wszystko. Za bardzo nie byłem z kimś, kto wziął numer telefonu od kobiety na lotnisku, ponieważ większość facetów była tak naprawdę przestraszona. Przestraszona, zainteresowana sobą. No i z moich obserwacji, to co zawsze powtarzam na filmach, 99% facetów nie podejdzie do kobiety na ulicy, tym bardziej na lotnisku. Co oni mają, po co mają do niej podejść, jak wolą wrócić z powrotem do swojego pustego mieszkania, odpalić kompa, pogadać znowu z tymi samymi kumplami, którzy są bez kobiet, napić się wody i znowu dzień zleciał. I tak mija dzień 99% mężczyzn, którzy z moich skromnych zawsze obserwacji nie potrafią podejść do kobiet. Gdybyś chciał to zmienić, zawsze możesz to zmienić, bo to jest dla mnie bardzo proste. Na dole masz link do moich szkoleń. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania z pewności siebie lub z uwodzenia, zapisz się już teraz. Ja osobiście pozdrawiam Cię z miejsca, gdzie można poznawać najpiękniejsze kobiety na świecie. Hej!